Siemaneczko, to ja, RoxPD, POG VLOG numer 3. Pewnie zauważyliście, że niektóre filmy zostały zmienione na myślnik RoxPD, na non-canon w nawiasie, czyli niekanoniczne, bo są niekanoniczne do tej historii. Po prostu. I do sklepu po karmę dla kota. Epic. W ogóle też myślę, że pewnie za niedługo będzie nowy odcinek z Garry's Moda też, bo powiem wam, że Garry's Moda chcę przynieść na ten kanał. Sklep otwarty jeszcze na szczęście, uff. Let's go. Dobry. Szczęście.
Mhm.
Ostatnia została.
2 złote.
No złoto do zobaczenia.
Dawaj, dawaj, dawaj. Co tu masz? Co tu masz?
No mam.
To.
2 złote. Dobrze.
Co? 2 złote, równe.
Może jeszcze, a ile będą chipsy kosztować te?
Jak?
Bo chciał mały.
Też 2 złote.
Ile?
2 złote.
Też 2 złote?
No, wszystko po 2 złote dzisiaj.
Jakaś promocja. Ups.
Promocja. W porządku.
Dobrze. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Widzimy, że zniżyli cenę chipsów z 3,80 na 2 złote.
Robię coś takiego jak mapę filmów RoxPD. A czy tak naprawdę wszystkich moich filmów, których nagrałem na kanale RoxPD razem z banerem i zdjęciem. Już zrobiłem. Tutaj narysowałem tutaj wszystko, co idzie tutaj, bo było w oknie w jednym z moich najnowszych filmów. I kiedyś może tą mapę wydam, jeżeli będzie cała już gotowa. Ale nie chcę, żebym został zdoksowany, żeby ktoś mnie znalazł. No. Patrzcie, jaki zrobię trickshot. Pro normalnie. Zobaczcie jeszcze raz. Taki gangster pro normalnie, kurde. Dobra. Koniec.